Cóż, przyjaciele, mam wiadomości i takie, że po prostu spadniesz z krzesła. Dzisiaj porozmawiamy o człowieku, który mógł w ogóle nie zauważyć, jak jego ostatnia szansa właśnie wyparowała. Tak, to Ursula von der Leyen, ta sama osoba, która wciąż udaje się powiesić makaron na uszach Europy. Ale oto jej ostatnie oświadczenie to coś z innego świata, w którym wciąż chce pozostać u steru. Nasuwa się pytanie, dlaczego jest tak pewna, że ujdzie jej to na sucho? Ale czekaj, nie jest to takie proste, a wyjaśnię ci, dlaczego jej czas, jak stary telewizor, już minął. Nie zwlekajmy z przyjaciółmi, zaczynamy. Otwórzmy trochę zasłonę czasu i zobaczmy, jak Ursula von der Leyen dotarła do tego punktu. Wszyscy znamy ją jako charyzmatyczną przywódczynię, która zdecydowanie szła na szczyt, pewnie manipulując europejską sceną polityczną. Ale oto pech, najprawdopodobniej miała pecha lub po prostu nie zauważyła, jak jej kariera zaczęła się pogarszać. Dlaczego? Tak, ponieważ ten, którego prawdopodobnie uważała za równego sobie Donald Trump, stał się nie tylko przeszkodą, ale prawdziwą górą na jej drodze. Trump, który niedawno ogłosił, że nie podpisuje się pod planami, które lobbowała, był katastrofą dla jej ambitnych planów. Chodzi o tak zwany Green New Deal, program ekologiczny, który rzekomo miał uratować planetę przed wyginięciem. Tak, także na tle masowych bankructw. Wiesz, co to przypomina? To tak, jakby cały świat nagle musiał zadłużać się, aby wesprzeć jakąś wielką ekologiczną utopię, a za oceanem Trump po prostu ociera o to wszystkie swoje brudne buty. Ale to nie jest takie proste. Wszystko polega na tym, że Urszula nie tylko utknęła w swoim programie ekologicznym, poważnie ugrzęzła w tym, by jej decyzje nie spotkały się z odpowiednim oporem. Wsparcie wydaje się być, ambicje też, ale kiedy na boisku pojawia się gracz taki jak Trump, który decyduje się wziąć swoje, wszystkie jej plany idą w parze. I tutaj widzimy nie tylko atak polityczny, ale prawdziwe zderzenie światopoglądów i sił. Zobaczmy teraz, jaka jest naprawdę jej główna porażka. Wydawałoby się, że na ramionach ma całą U E, a ona zamiast utrzymać kurs, próbuje kołować w zupełnie innym kierunku, gdzie nikt już na nią nie czekał z otwartymi ramionami. Jak mówią, nie czekając na zabawę, po prostu zanurkowała w gaj. Ursula zbudowała całe swoje panowanie na tym, że będzie liderem zmian środowiskowych w Europie, ale gdy tylko Trump wejdzie na scenę, nie tylko topi jej projekt, ale także otwarcie mówi: rób, co chcesz, ale ja będę po swojemu. I to nie tylko jakieś wielkie słowa. To stwierdzenie skutecznie obala jej osławioną Green New Deal i zeruje wszystkie jej ambicje na poziomie globalnym. Jak wam się podoba?
Gdzie jest zwycięstwo? Gdzie są siły, które mogą przywrócić Urszulę na piedestał? A teraz uwaga, Urszula w swoim przemówieniu wyraźnie stwierdza, że weszliśmy w nową erę, w której wszystko zależy od zasobów, technologii i konkurencji o przyszłość, w tym w kluczowych obszarach, takich jak sztuczna inteligencja i przestrzeń kosmiczna. Niby piękne słowa, ale nie są po prostu puste, są złowieszcze jak ciemna chmura, zapowiedź wojny, w której nie będzie już miejsca dla kogoś, kto nie był w stanie przystosować się na czas. Oznacza to, że otwarcie przyznaje, że świat stał się teraz areną, na której najsilniejsi zjadają słabych. I to nie jest partnerstwo, ale era prawdziwego globalnego konfliktu, w którym nie ma dla niej miejsca, chyba że zacznie działać naprawdę zdecydowanie. Ale wydaje się, że ma zupełnie inną strategię: ukrywać się, milczeć, jakby nic się nie działo i nadal udawać, że jest szczytem politycznego Olimpu, a inni już z mocą i mocą opracowują plany na przyszłość. Zobaczmy teraz, jak to wszystko się rozwinie. W końcu dopiero teraz widzimy, że Trump grał w długą grę od samego początku, a Ursula wydaje się utknąć w złudzeniach, nadal becząc o swojej zielonej przyszłości, myśląc, że cała Europa będzie klaskać i wspierać jej plany zniszczenia gospodarek dla pięknych zdjęć na ekranach. W tym czasie Trump nie tylko ją ignorował, ale rozerwał jej koncepcję na strzępy jak starą gazetę. I tak robi dwa ważne kroki, których Ursula się nie spodziewała. Po pierwsze, decyduje, że Ameryka będzie nadal rozwijać tradycyjną energię, będzie produkować ropę i gaz, nie zatrzymując się na ekologicznych pustych hasłach, które naturalnie całkowicie pokrywają się z jej zielonym marzeniem. Po drugie, daje wszystkim obywatelom U S A prawo do decydowania, co zrobić z maszynami, bez żadnych zakazów na rynku krajowym. Kogo tym pokonał? Oczywiście, że jej. A tutaj Urszula nie słyszała ani ucha, ani ducha, w jej przemówieniu nie było nawet śladu Trumpa, jego strategii, tego, jak jej plany zderzają się z rzeczywistością. Dlaczego? Tak, ponieważ banalnie boi się przyznać, że ma wpływ na świat. Robi to, co uważa za stosowne dla swojego kraju i nie obchodzi go, co myśli się po drugiej stronie świata. A ona z kolei kontynuuje swoją sztukę w Europie, gdzie nikt nie odważy się zerwać jej warstwowego obrazu zrównoważonego rozwoju, którego tak naprawdę nie będzie, jeśli nadal głupio wpędzi gospodarkę w kryzys. I tu zaczyna się zabawa, dlaczego nadal trzyma się tych ideologicznych haseł, skoro rozumie się, że prawdziwy świat dyktuje zupełnie inne warunki. Dlaczego wciąż stoi na swoim miejscu jak kamień na drodze, mimo że przed nią jest kataklizm? Bo boi się przyznać, że już przegrała. Jej plany to ten sam utopijny projekt, który w rzeczywistości zamienia się w gigantyczną dziurę, w której Europa będzie spadać coraz głębiej. Wracając więc do pytania, na którym wszyscy się martwimy, czy Ursula będzie nadal mylić wszystkich, pozostając na krześle jako grupa starych polityków, czy po prostu zostanie zrzucona?
Teraz jest moment, w którym wszystko w końcu staje się jasne, tak, Ursula von der Leyen przegrała. I nie tylko przegrała, ale faktycznie weszła na arenę, na której jej plany po prostu nie mają sensu. Z pewnością może kontynuować swoje przemówienia, udawać, że Europa jest zdolna do wszystkiego, od globalnych zmian klimatycznych po przywództwo ekologiczne, ale faktem jest, że tak jest. Ameryka pod przywództwem Trumpa zaproponowała zupełnie inny paradygmat, paradygmat oparty nie na fałszywych zielonych hasłach, ale na rzeczywistych zasobach i wewnętrznej sile. Tutaj, na przykład, moment, w którym Trump odmawia przestrzegania tych zielonych standardów, jest momentem, który nie powinien być postrzegany jako wyjście z gry, ale jako zwycięski ruch. Nie próbuje zadowolić wszystkich i nie buduje piaskownicy dla ekologów i działaczy na rzecz klimatu. Po prostu działa z rzeczywistością. Kiedy Trump deklaruje, że będzie wydobywał ropę i gaz na pełnych obrotach, stawia gospodarkę i interesy swojego kraju na pierwszym miejscu. A Ursula wciąż pogrąża się w tych zielonych złudzeniach, że mówią, że jeśli wszyscy będziemy żyć według tych standardów, uratujemy planetę. W praktyce prowadzi to do jednego problemu: redukcji miejsc pracy, bankructwa firm i załamania gospodarczego. A co robi w swoim ostatnim występie? Wydaje się, że w kapsule czasu przenosi się do nowej ery, w której, jakby z jej słów, następuje globalna redystrybucja sił. Ale wiesz, co jest interesujące? Nie wspomniała o najważniejszym graczu w tej grze, Donaldzie Trumpie. Dlaczego? Ponieważ nie jest w stanie przyznać, że Trump jest prawdziwą siłą. Nie może przyznać, że U S A naprawdę ożywiły swoją moc, a w Europie wszystkie te przełomowe restarty tylko spowalniają ten proces. Ponieważ Ameryka wróciła i jest to nie do zniesienia dla jej ego. Trump stwierdza, nie będziemy przestrzegać tych zasad, zrobimy to po swojemu. I tak się dzieje, wszystkie plany Ursuli, jej wizjonerskiej polityki przejścia na zieloną energię, zderzają się z rzeczywistością. Ale najciekawszą rzeczą jest jej reakcja na Trumpa. Siedzi jak króliczek w kącie i udaje, że ten sam Trump w ogóle nie istnieje. Sama w swoim przemówieniu mówi, że Europa powinna walczyć o globalne przywództwo w nowych technologiach, w dziedzinie czystej energii i sztucznej inteligencji. Ale ta walka będzie toczyć się w warunkach, w których Ameryka od dawna nadaje ton, gdzie Trump deklaruje, że amerykański biznes nie zatańczy do czyjejś fajki. Widzimy, jak Ursula, nawet nie wspominając o Trumpie, nadal manipuluje i ujawnia swoją wersję wydarzeń, próbując grać według starych zasad, które już nie działają. To nie tylko przegrana, to całkowita porażka jej strategii.
Nie jest gotowa na prawdziwe zderzenie z tym, co dzieje się na światowej scenie. Żądaj sobie pytanie, dlaczego nie wspomniała o Trumpie w swoim przemówieniu? To przecież globalny gracz, który wpływa na wszystko, co dzieje się na świecie. A jeśli tego nie przyzna, to nadal żyje w złudzeniach, że cała Europa będzie posłuszna i będzie podążać za jej zielonymi pomysłami. Przyjaciele, ten moment już minął. Ursula von der Leyen jest zagubiona i to nie dlatego, że Trump wygrał wybory lub wywołał jakąś rewolucję. Po prostu zrobił to, czego ona nie może. Podejmuje decyzje, które działają, nie próbując zadowolić wszystkich i nie siedząc w chmurach, a Ursula nadal buduje światy, których nie ma. Trump pokazał, że prawdziwą siłą nie jest bycie miłym i wygodnym dla wszystkich, ale bycie zdecydowanym. Ursula się tego nie nauczyła i to jest jej główna strata. A oto, co mamy w drodze, Ursula von der Leyen, ze wszystkimi swoimi ambicjami i głośnymi wypowiedziami, poniosła klęskę. Jej marzenia o zostaniu wielkim architektem zielonej, przyjaznej dla środowiska Europy rozpadły się w proch. Dlaczego? Ponieważ nie była przygotowana na prawdziwą konkurencję z tymi, którzy grają według sztywnych zasad, w tym przypadku z Trumpem i jego podejściem, które nie dotyczy pustych haseł, ale konkretnych działań. Ale to jeszcze nie koniec. Ursula może próbować trzymać się swojego fotela, nadal grając w grę polityczną, przedstawiając coraz to nowe pomysły, ale na poziomie globalnych procesów jej pozycje nie mają już takiej siły, jak kiedyś. I wszyscy to rozumiemy. Z każdym jej krokiem, z każdym jej występem widzimy, że nadal działa w ramach przestarzałych metod, metod, które już nie działają w nowej rzeczywistości. W rzeczywistości, gdzie U S A pod Trumpem to nie tylko kraj o dużym potencjale gospodarczym, ale prawdziwa siła dyktująca swoje zasady gry. Widzimy, jak nadal popycha swoje ideologicznie nasycone projekty i próbuje nimi manipulować, ale ta strategia już nie działa. Nie rozumie, że nadchodzi nowa era, a ci, którzy nie wiedzą, jak działać jasno i skutecznie, nie wygrywają w tej erze. Wszyscy rozumiemy, że Ursula von der Leyen jest po prostu kolejną postacią w tej grze w szachy, w której rozwiązywane są rzeczywiste problemy globalnego bezpieczeństwa, gospodarki i technologii. Na tym tle przegrywa, ponieważ nie jest gotowa przyznać, że zmienia się porządek świata. Ursula może próbować udawać, że nic się nie wydarzyło, że nadal jest ważna, ale rzeczywistość jest inna. Jej wysiłki, jej wysiłki, jej strategiczne ruchy będą teraz tylko kłopotliwe, ponieważ życie idzie do przodu, a ona nie może nadążyć za tym postępem. Zamiast być prorokiem dla Europy i świata, teraz wygląda jak późno świadomy urzędnik, który utknął w martwym punkcie.
I to nie dlatego, że nie próbowała zrobić czegoś pożytecznego, ale dlatego, że jej wizja okazała się nieodpowiednia do czasu. Cała jej platforma polityczna stanęła w obliczu prawdziwej siły I W tym momencie jej przegrana stała się oczywista. Teraz główne pytanie, przyjaciele, co dalej? Co stanie się z jej karierą polityczną? Czy w ogóle miała okazję coś zmienić w tej nowej rzeczywistości politycznej? Czy będzie kontynuować swoje strategie, jakby nic się nie stało? A może ta katastrofa sprawi, że jej czas na stanowisku zakończy się znacznie wcześniej, niż się spodziewała? W każdym razie jej pozycje nie są już takie, jak kiedyś. Wszystko, co może teraz, to albo dostosować się, albo zejść w cień, ustępując miejsca tym, którzy są bardziej elastyczni i gotowi na nowe wyzwania. W międzyczasie jej ideały, jej propozycje to już nic więcej niż próba złapania tego, co się wymknęło. A teraz chciałbym wyrazić swoją opinię. Szczerze mówiąc, cały ten żałosny monolog o Ursuli von der Leyen i jej porażce przypomina typową próbę przypisania wszystkich nieszczęść Europy jednej osobie. Tak, jej polityka w zakresie zielonej energii wygląda na oderwaną od rzeczywistości, ale bądźmy szczerzy, to nie tylko problem. Europa od lat buduje złudzenia, że świat będzie słodki i puszysty, a konkurenci tacy jak U S A i Chiny po prostu poczekają, aż U E zajmie się swoimi idealistycznymi projektami. Tak się nie stało, a Urszula jest tylko symbolem upadku tych utopii. Bardziej wkurza mnie inne uproszczone postrzeganie Trumpa jako pewnego geniusza strategii, który przyszedł i wszystko zerwał. Tak, gra twardo i ignoruje zielony program, ale to nie znaczy, że jego działania automatycznie czynią Amerykę wielką. Wydobycie ropy i gazu nie jest magicznym przyciskiem wygraj. Jest to rozwiązanie tymczasowe, które w przyszłości zmieni się w jeszcze większe problemy. A jeśli uważamy to za długą grę, jest to gra o przetrwaniu bez zrozumienia konsekwencji. Urszula. Tak, jej postawa jest chwiejna, jej słowa brzmią jak stare hasło polityczne, ale dopóki Europa będzie nadal trzymać się wizerunku światowego przywódcy rewolucji ekologicznej, pozostanie w cieniu tych, którzy grają twardo i pragmatycznie. Zamiast przyznawać się do błędów i dostosowywać się, udaje, że wszystko idzie zgodnie z planem. A teraz pytanie do was, przyjaciele, co sądzicie o Ursuli von der Leyen? Czy jest zmęczona polityką, czy czekają ją nowe możliwości? Może uda jej się jakoś odzyskać wpływy, czy jej czas minął? Czekam na wasze komentarze. Dziękuję za uwagę, przyjaciół, życzę sukcesów i dobrego zdrowia. Do zobaczenia.